Wojna na ziemi kościerskiej zaczęła się rankiem 1 września 1939 roku. Nieprzyjacielskim rozpoznaniem lotniczym i atakiem niemieckiej Straży Granicznej na posterunki w Nagli i Skwirawach. Następnie patrole dotarły pod Lipusz i Gostomko, ale zostały wyparte i dopiero wieczorem udało im się zająć Lipusz. Z perspektywy większości ludności powiatu kościerskiego 1 września rozpoczął się tak jak wiele innych dni. Był to piątek. Rolnicy udawali się na targ w Kościerzynie. Informacja o wojnie rozpowszechniała się przez kilka godzin, gdyż radio nie było jeszcze powszechne. Reakcja ludzi była na ogół dość podobna. Zastanawiali się, co czynić, oraz gromadzili się w kościołach, aby się modlić. Zaczęli masowo porzucać swoje domostwa i uciekać jak najdalej granicy. Uciekali prawie wszyscy urzędnicy, po wójtów i sołtysów, nie zostawiając żadnych wytycznych, co kościerzacy powinni robić w tej sytuacji. Na drogach, nawet tych polnych, panował tłok i chaos. Ciężko było się na nich przemieszczać. Taka podróż nie była bezpieczna. Niemieckiemu lotnictwu zdarzało się atakować osoby i obiekty cywilne. W Starej Kiszewie bomba zniszczyła budynek mieszkalny, a na pobliskiej szosie została odstrzelona kolumna pieszych. W wyniku takich akcji byli ranni i zabici. Jesienią 1939 roku Modrow aktywnie sporządzał listy Polaków przeznaczonych do eksterminacji oraz brał aktywny udział w organizowaniu masowych aresztowań w powiecie kościerskim. Przedstawicieli inteligencji, duchownych i działaczy społeczno-politycznych gromadzono w więzieniach w Kościerzynie i Skarszewach. Więzienie w Skarszewach pełniło rolę centralnego miejsca zbiorczego przed wywożeniem ofiar na rozstrzelanie. Ofiarami stali się też mieszkańcy narodowości żydowskiej. W wyniku akcji oczyszczającej wszyscy Żydzi, którzy nie zdążyli zbiec, zostali zlikwidowani. Znany jest fakt zatrzymania 36 Żydów w Kościerzynie, którzy zostali rozstrzelani na cmentarzu żydowskim w Skarszewach. W marcu 1945 roku Kościerzyna i ziemia kościerska została zajęta przez wojska Armii Czerwonej. Koniec okupacji hitlerowskiej nie oznaczał jednak spokoju dla mieszkańców tego regionu. W pierwszej połowie 1945 roku z naszych okolic deportowano w głąb ZSRR około 700 osób. Wielu z nich poniosło śmierć. Część z nich zmarło jeszcze na polskiej ziemi. Główną przyczyną śmierci deportowanych osób były przede wszystkim choroby zakaźne oraz niedożywienie. Mieszkańcy powiatu kościerskiego byli wywożeni głównie do obozów w Czelabińsku, Kopiejsku, Białorecku.